W 1572 roku zmarł Zygmunt II August. Ostatni król z dynastii Jagiellonów nie miał dzieci, które mogłyby odziedziczyć po nim koronę. Rzeczpospolita weszła w okres bezkrólewia, czyli czas pomiędzy śmiercią króla a wyborem nowego władcy. Szlachta musiała ustalić zasady, jak wybrać nowego króla i zadbać o porządek w kraju. Postanowiono, że w czasie bezkrólewia rządy w Rzeczypospolitej przejmie interrex, czyli prymas Polski. Władcę zaś wybierać będzie szlachta. Każdy szlachcic miał prawo wziąć udział w sejmie elekcyjnym i głosować na nowego króla. Taki sposób wybierania monarchy nazywamy wolną elekcją. Pytanie, kto przejął władzę w Polsce w czasie bezkrólewia po śmierci Zygmunta II Augusta? Odpowiedź: w czasie bezkrólewia władzę w Polsce przejął interrex, czyli prymas Polski. Pytanie, jak nazywał się sposób wybierania króla przez szlachtę po śmierci ostatniego króla z dynastii Jagiellonów? Odpowiedź: sposób wybierania króla przez szlachtę nazywał się wolną elekcją. Pierwsza wolna elekcja miała miejsce w 1573 roku. O polski tron starało się kilku zagranicznych kandydatów. Szlachta wybrała młodego francuskiego księcia, Henryka z dynastii Walezjuszy, zwanego w Polsce Henrykiem Walezym. Aby zostać królem, musiał on zobowiązać się do przestrzegania najważniejszych zasad funkcjonowania Rzeczypospolitej. Dokument, który zawierał te zasady, nazywamy artykułami henrykowskimi. Artykuły henrykowskie gwarantowały szlachcie zachowanie wszystkich dotychczasowych przywilejów i określały ustrój państwa. Król zrzekał się praw do dziedziczenia tronu przez swoich następców. Zobowiązywał się do regularnego zwoływania sejmów i przestrzegania tolerancji religijnej. Król nie mógł zwoływać pospolitego ruszenia, ani nakładać podatków bez zgody szlachty, która miała prawo wypowiedzieć posłuszeństwo władcy, jeśli ten nie stosowałby się do zawartych umów.
Król elekcyjny przysięgał także przestrzegać zapisów umowy Pacta Conventa. Zawierała ona osobiste zobowiązania przyszłego monarchy wobec Rzeczypospolitej i jej mieszkańców. Koronacja pierwszego władcy elekcyjnego miała miejsce po zaprzysiężeniu obu tych dokumentów. Pytanie, kto został wybrany na pierwszego króla elekcyjnego w Polsce? Odpowiedź. Na pierwszego króla elekcyjnego w Polsce wybrano Henryka Walezego, francuskiego księcia z dynastii Walezjuszy. Pytanie, jak nazywał się dokument, który zawierał zasady, jakie musiał przestrzegać król w Rzeczypospolitej? Odpowiedź. Dokument ten nazywał się artykułami henrykowskimi. Pytanie, jakie prawo miała szlachta, jeśli król nie przestrzegał zawartych umów? Odpowiedź. Szlachta miała prawo wypowiedzieć posłuszeństwo królowi, jeśli ten nie przestrzegał umów. Elekcje nie przynosiły korzyści Rzeczypospolitej, były powodem wielu sporów w państwie, co mogło prowadzić do wybuchu wojen domowych. Jednocześnie rozprzestrzeniało się przekupstwo wśród szlachty, która chętnie głosowała za pieniądze otrzymane od przedstawicieli obcych dworów. Elekcje dawały innym państwom możliwość wtrącania się w sprawy Polski, co nasi sąsiedzi skutecznie wykorzystywali. Dodatkowo taka metoda wybierania króla ograniczała władzę monarchy, a kandydaci na tron składali obietnice, które jeszcze bardziej osłabiały pozycję władcy. Niefortunny okazał się również wybór miejsca elekcji. Mazowsze zamieszkiwała uboga, katolicka i niewykształcona szlachta, która licznie przybywała na sejm elekcyjny. Była ona łatwa do wpływania przez Kościół i wpływowe rody, dlatego głosowała zgodnie z ich życzeniem, przez co rosło znaczenie magnaterii. Pytanie, dlaczego elekcje w Polsce nie przynosiły korzyści i prowadziły do sporów? Odpowiedź. Elekcje prowadziły do wielu sporów w państwie, co mogło prowadzić do wojen domowych, a także umożliwiały innym krajom ingerowanie w sprawy Polski. Pytanie, jakie problemy występowały podczas elekcji, jeśli chodzi o wybór szlachty?
Odpowiedź szlachta, szczególnie z ubogiego Mazowsza, była łatwa do przekupienia i wpływania przez Kościół oraz magnatów, przez co głosowała zgodnie z ich życzeniem, co osłabiało władzę monarchy.